Kochanów. Tu mieszka rodzina Gplaya. Pewnego dnia GPlayek podczas testowania nowych trolli wysadza swój pokój. GPlay daje mu karę i wyrzuca go z domu do namiotu w ogrodzie. Synek obraża się na tatę i postanawia opuścić dom i zamieszkać samemu. Zobacz jego przygodę i nie zapomnij zostawić kciuka w górę, a challenge na dziś to jedenaście tysięcy kciuków. Zapraszam do oglądania. Jeśli podobają Ci się moje filmy, nie zapomnij kliknąć subika z dzwoneczkiem. Dziękuję. Yo, siemano, z tej strony GPlay, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jak widzicie, właśnie kupiłem sobie, słuchajcie, nowy samochód i muszę właśnie wam się nim pochwalić, bo jest naprawdę, naprawdę niezła furka, zacna, super feluski. Normalnie z tyłu mamy taki wielki bagażnik, słuchajcie, mam tutaj już nawet jakieś torby, walizki, zobaczcie, na tylnych sie-, siedzeniach. E, tutaj pasażerowie mają telewizorek, mamy tutaj nawigację, także naprawdę, naprawdę fajny samochodzik, będziemy nim na pewno dziś, w dzisiejszym odcinku jeszcze jeździć, także zobaczycie, jak właśnie śmiga. A jeśli jeszcze tego nie robicie, to koniecznie już teraz, e, zamieńcie swój guzik subskrypcji na szary, jeśli jest jeszcze czerwony, koniecznie z dzwoneczkiem i wpadajcie do sklepu e g play kropka p l po super ciuchy i gadżety, a oczywiście do każdego zamówienia kolekcjonerska karta z autografem. My już wracamy do domku, słuchajcie, bo byłem na małej przejażdżce teraz, e, i będziemy właśnie teraz, e, lecieli, słuchajcie, do sypialni, muszę odłożyć tu pieniądze. Ej, a co tam się dzieje w tym momencie? Trochę mnie zatkało, słuchajcie, tam był jakiś wybuch, ej, coś się tam stało, idziemy szybko sprawdzić, bo może będziemy musieli tutaj straż pożarną szybko wezwać, ponieważ widzę, że tam jest jakieś zagrożenie, jakiś pożar, nie wiem, czy tu jakiś wybuch miał miejsce, co tu się, ej, co tu się dzieje, chłopaki?
Szybko, szybko, Bartek, normalnie gaś to, bo tata zobaczy.
Co, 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 co szybko, co szybko, no dokładnie szybko trzeba to gasić, a co wyście tu zrobili, co?
O nie, o nie, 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 tato. Yy, no bo razem z Bartkiem próbowaliśmy nowe trolle, normalnie nowe odjazdowe i wiesz co, no przez przypadek Bartek stanął na tą płytkę, normalnie. Bartek, przestań normalnie, mówiłem, mówiłem ci, Bartek, ja cię.
Ej, przestańcie, nie kłóćcie się, spokojnie. Nie no, tego już za wiele, synku. W ogóle tutaj by, była wasza sypialnia, nie tylko ty tu śpisz, tutaj śpi twoja siostra, twoje rodzeństwo, dlatego słuchaj, dostajesz szlaban i teraz w tym momencie w ogóle już tutaj nie będziesz mieszkał, wiesz co, ja to wyremontuję, ty idziesz za mną, idziesz za mną, słuchaj, zobaczę co, zobaczysz, co się cię teraz będzie czekać, chodź.
To Bartka wina, nie moja. Co? Tato, przestań normalnie.
Ty już, te, ty już teraz w tym domu nie będziesz spał przez jakiś czas, co, naj, co najmniej przez miesiąc.
Co będzie, no?
Ja słuchaj, tutaj rozbijam ci namiot.
Co? Wyrzucasz mnie? O nie, mnie?
Dokładnie tak, na ogrodzie, słuchaj, rozbijam ci namiot i będziesz spał pod namiotem.
Tato, nie chcę.
Myślę, że tutaj będzie bezpieczne miejsce, także przygotuję ci, słuchaj, teren, yy, i tutaj, proszę bardzo.
Ale ja się boję. Ja się boję, słuchaj, duchów i w ogóle wszystkiego. Tato, nie chcę.
Ale mnie to nie interesuje, słuchaj, jak się boisz duchów, to mogłeś nie wysadzać dachu, bo teraz duchy mogą wlecieć przez dach do naszego domu i po prostu nas atakować.
Wiesz co? Tak?
Dokładnie tak.
Dobra. Dobra, słuchaj, to ja się do ciebie nie odzywam, że jak będziesz coś ode mnie chciał, Do widzenia, do widzenia.
Do widzenia. O kurczę, ja w ogóle miałem po, po G-Playkę szybko jechać, słuchajcie, bo ona na zakupach jest. Zapomniałem przez tego synka. Widzieliście, co on zrobił? Po prostu wysadził, wysadził całą górę. Ja nie wiem, co, co on w ogóle ma w głowie z tym kolegą, co oni eksperymentowali. Nie wiem, skąd w ogóle mieli jakieś ładunki wybuchowe. To w ogóle jest jakaś przesada kompletnie. Ale dobra, może odpalimy szybko nasz wóz i pierwszy raz będziecie mogli zobaczyć, jak on jedzie. Będziemy musieli tylko tutaj zamknąć naszą klapę, także wsiadamy, zamykamy i jedziemy szybko właśnie po G-Playkę. O nie, ona w ogóle już jedzie.
Ojejku, jak ciężko, jak ciężko, tyle zakupów, tyle...
O, idę jej pomóc, idę, idę jej pomóc.
Nie przyjechał po mnie GPlay, normalnie.
No przepraszam, przepraszam cię, już ci pomagam.
GPlay, co to? Ja cię...
Spokojnie, spokojnie. Ja się trochę spóźniłem, ale słuchaj, wszystko ci wytłumaczę. Już ci biorę te zakupy, pomagam. Już chciałem jechać, słuchaj, już odpalałem furkę w ogóle.
Dobra, no, ja cię...
Wiesz, jak się fajnie jeździ tym nowym samochodem?
O, no wiem. Tak? To świetnie, GPlay, normalnie, to fajnie.
No.
Tyle się zakupów zmieści, już tutaj pakuję. No dobra, ale słuchaj, ty, ty, czekaj, to musimy to rozpakować do domu.
No.
Ej, co, no?
Słuchaj, mam złą wiadomość.
Co się stało?
Otóż, wiesz co, góra naszego domu, dokładnie ostatnie piętro zostało wysadzone.
No?
GPlayek się tutaj bawił właśnie z kolegą, jak widzisz tam na górze.
<gasps> Co?
I będzie tam wpadało tamtędy zimno, słuchaj, będzie trzeba wziąć jakąś ekipę remontową, żeby to po prostu wyremontowali.
O nie! No nie. Znowu ten GPlayek.
Tymczasem, słuchaj, w ogóle G-Playka wyrzuciłem z domu i powiedziałem, że będzie spać pod namiotem.
No.
Zobacz, on tutaj powinien być, tylko czekaj, wy, wy, te zakupki tutaj od, odstawię.
Co? A to... No, te, te, dać tutaj trzeba, no, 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 tak.
Także hop, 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 hop.
O, świetnie, świetnie.
Okej, ale żeś nakupowała jedzenia, słuchaj, chyba na tydzień starczy.
No, widzisz tutaj zapasy, te zapasy.
Okej, zobacz, normalnie, gdzie on w ogóle jest tutaj?
Ech.
Ej, czekaj, on powinien być tutaj w ogóle w namiocie.
No.
Kazałem mu tutaj być, słuchaj, i tutaj teraz spędzać czas.
O, GPlay.
Ej, gdzie, gdzie on polazł?
Ja cię, on cię ob...
Ej, w sumie?
On się pewnie na ciebie obraził, słuchaj teraz. GPlay, co ty, no, za, za, za...
Ty, żeby, żeby on nic głupiego teraz nie zrobił.
No właśnie.
On powiedział, że się nie będzie do mnie odzywał, wiesz co? I w ogóle się obraził rzeczywiście.
Ejku.
Ale słuchaj, ja myślę, że to jest tak naprawdę dobre, co ja zrobiłem, bo jak można tak, wiesz co, niszczyć dom?
No wiem, no.
W ogóle to jest brak szacunku. Dobra, słuchaj, musimy go odnaleźć, bo nie wiadomo, co mu do głowy przyjdzie.
Ale GPlay, słuchaj, no chodź, chodź.
Chodź, przejedziemy się naszym, słuchaj, samochodem nowym, także ja cię przejadę.
Dobra. Dobra. Uh!
W ogóle, słuchaj, jak chcesz, to możesz usiąść na tylnym siedzeniu, bo tutaj są normalnie telewizorki.
GPlay, no? Tak?
Dokładnie tak, takie telewizorki.
O, pokaż, dobra, o.
Możesz sobie oglądać telewizor podczas gdy ja będę prowadził, wiesz?
Wow! Ja cię! Jak świetnie, GPlay, dobra, to jedź, to zaraz musimy go poszukać, ale myślę, że jednak dałeś mu za ostro. Wiesz, jaki on tam jest, GPlay, słuchaj, on się e, tych różnych filmów na YouTubie naglądał i chce robić te trolle cały czas, za ostro go potraktowałeś, no.
No tak, ale słuchaj, no ale to co, miałem go wynagrodzić? Miałem mu kieszonkowe podwyższyć, bo wysadził, słuchaj, dom, czy co?
No wiem.
Ja no nie wiem, wiesz co, to, to jest cięż, cięż, ciężka decyzja.
No dobra, ale ja się o niego martwię, no.
Słuchaj, w sumie nie wiadomo za bardzo, gdzie go szukać.
Słuchaj, no.
Może, nie wiem, byśmy się tutaj rozeszli, po prostu ty pójdziesz, nie wiem, na przykład w tamtą stronę do góry, zobaczysz, czy tam nie poszedł, a ja pójdę tutaj w stronę miasta, co?
Czekaj. Okej. Dobra. Dobra. Dobra, dobra, to się spotykam potem, okej? Dobra, to ja idę go szukać.
Dobra, okej, dzwoń, jak coś będziesz wiedziała. Dobra, słuchajcie, to może tutaj my pojedziemy.
Dobrze.
Właśnie, o, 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 żeby tylko mi się autko nie rozbiło. Dobra, udało się. Ej, a tutaj patrzcie, ktoś w ogóle się chyba albo się wyprowadza, albo się wprowadził i w ogóle... Ej, co? Ej, chwila, co, co on tutaj robi? Patrzcie, to mój, to mój synek.
Ej, jak sobie śpiewa, w jakimś dobrym nastroju jest w ogóle. Ej, czekajcie, po, pokryją mu.
Będę mieszkał sam, będę mieszkał sam, już bez taty i bez rodziców.
Co? Będzie mieszkał sam?
Dobra, idę.
Skąd on ma ten dom w ogóle?
Wow.
Ej, czekajcie.
Ja cię rozpakuję się. O, tutaj pięknie.
Jak to rozpokoi?
Tata?
Ej, co ty tutaj robisz?
Eee, cześć.
Co to jest za dom w ogóle? Wbi- wbiłeś się komuś po, po prostu tutaj nielegalnie do domu?
No jak to co? Nie.
Czy o co?
Słuchaj, ja, ja wiem, ja wiem, słuchaj, że jesteś w szoku, ale ci coś powiem.
Co ty tu zrobiłeś?
Tato, ja się zdenerwowałam na ciebie i ja powiem ci tak, wyrzuciłeś mnie z domu, to ja, a ja się wyprowadzam i wynająłem sobie ten dom z moich komunijnych, które wy z mamą schowaliście normalnie pod waszym łóżkiem. Wiedziałem o tym, wiedziałem.
Z pieniędzy komunijnych, co przecież to ci starczy na jeden miesiąc chyba, na jeden miesiąc wynajmu co najwyżej.
Tak, a, a zobaczysz, słuchaj, znajdę pracę normalnie, ja mam bardzo duże umiejętności grania w Minecrafta, normalnie będę grał, będę nagrał na YouTube i będzie, będę milionerem.
Ale ty jesteś nieletni. Ty, ty nie jesteś jeszcze dorosłym, synku, ty musisz zrozumieć, że ty, ty musisz teraz się zająć nauką, szkołą, a nie tutaj już poważnym życiem.
Nie.
To nie jest takie kolorowe, jak ci się wydaje.
Tato, no.
Ogólnie, wiesz co, ty, ty powinieneś się nas słuchać, miałeś spać w namiocie. Czemu się, czemu, czemu uciekłeś?
Ja nie będę spać w tym normalnie namiocie, tam śmierdzi po pierwsze, a po drugie, słuchaj, za ostro mnie potraktowałeś, ja teraz będę mieszkał sam i zobaczysz, że będzie mi lepiej, słuchaj, zobaczysz, będziesz chciał tutaj.
Dobra. Ja, skąd nawet samochód jakiś wziąłeś, słuchaj, i swoje rzeczy tutaj, przecież ty nie masz prawa jazdy, jak ty tutaj dojechałeś, co?
A, no bo mi pomógł normalnie mój kolega, co y, on jego, tak, tak.
Nie no, po prostu dałeś. Teraz to przesadziłeś, wiesz co? Dobra, yy, jak chcesz, yy, mieszkaj tu sobie i tak zaraz się stęsknisz i wrócisz do domu, zobaczysz, jakie jest ciężkie życie tak naprawdę dorosłych, także do widzenia.
Wiesz co, to, tak? No, dobra, dobra, jasne. Do widzenia.
Okej, ja nie mogę, no co temu chłopakowi przyszło do głowy? Niby z pieniędzy, z komunii wynajął sobie ten dom i zamierza tutaj teraz samemu mieszkać. Wiecie co? Yy, ja ogólnie, żeby go skontrolować, może poszedłbym do sklepu i kupił jakieś kamery na przykład. Myślę, że to by był dobry pomysł i będziemy zobaczyli, yy, będziemy podglądali, co on tam kombinuje. Muszę mieć oczywiście na swojego synka oko, żeby nic głupiego nie zrobił. A wy napiszcie w komentarzu, jak go ukarać, jaką karę dla G-Playka mogę dać za to, że w ogóle robi takie akcje. On jest jeszcze niepełnoletni, nie może po prostu mieszkać samemu. Poza tym, jakby się policja dowiedziała, to by szybko go stamtąd wyrzuciła. Dzień dobry. O, akurat widzę, że tutaj są kamery za dwadzieścia złotych, także ja kupię może, nie wiem, z cztery kamery z monitorem i oczywiście tutaj płacę. Także to daję tutaj panu sto dwadzieścia chyba tam panu rzuciłem, czy nie wiem. No dokładnie sto dwadzieścia tutaj napiwek oczywiście i myślę, że... Ej, G-Playka, co ty tutaj robisz?
O nie, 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 nie. Dobra, e, wiesz co, GPlay, e,
Co jest? Co ty za zabawki tutaj kupujesz? Dla kogo ty zabawki, co?
no dla G-Playka za przeprosiny, bo uważam, bo ja mi smutno, jak nasz synek normalnie się na nas obrazi, nie będzie z nami chciał, chciał z nami mieszkać.
Nie no, słuchaj, przestań, przestań, on za momencik zatęskni.
<laughs> O, no dobra.
Wiesz, wiesz co się stało w ogóle?
Kupiłam mu prezenty, co?
Wiesz, że on się wyprowadził, wiesz, że on teraz tutaj sobie wynajął nowy dom i tak naprawdę postanowił, że się wyprowadza i będzie teraz sam mieszkał.
Co? O nie!
Mówi w, mówi w ogóle, że pracy będzie szukał, że z, z pieniędzy komunijnych wynajął sobie ten dom, wiesz?
GPlay! Co ty? O nie! GPlay!
To przez ciebie normalnie, idź go przeproś, słuchaj, idź go przeproś. Jejku, nasz synek normalnie taki malutki, taki słodziutki.
Słuchaj, ja ogólnie mam kamery tutaj i będę po prostu go obserwował, także naj-, najpierw zobaczymy w ogóle, czy on będzie za nami tęsknił, w ogóle jak się zako-, zachowa w takiej nowej sytuacji.
No.
E, ja się tym zajmę, nie martw się, GPlayka.
No dobra. Weź go prze... No dobra.
Dobra, ja coś wymyślę, nie martw się, idę ustawić kamery w domu.
GPlay, ja cię.
Okej, słuchajcie, także może tutaj w sumie jakoś, e, bym tylnym przejściem przeszedł, tylko bym potrzebował trochę dirtu, żeby się podsadzić.
No dobra.
Dobra, także bierzemy to. I, i idziemy tędy, po prostu sobie przejdziemy, e, tylnym wejściem i po prostu, e, podłożymy tu jakieś kamery, żeby obserwować, co się dzieje. E, zniszczymy tutaj ch-, trochę torów i tak to jest nieczynne i będziemy mogli na przykład tędy sobie przejść. O, on coś tam kombinuje, słuchajcie. Ej, chyba mnie, mnie nie widział.
Na, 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 mam nowe.
Idziemy zobaczyć w ogóle przed dom, co on, co on tutaj robi jeszcze. Przecież się tutaj rozpakował. Ej, coś, coś tam jeszcze wyciąga. Ej, co on tutaj w ogóle?
Ja cię, ale mam kozackie teraz rzeczy.
Co? Jak on śpiewa sobie, w jakim dobrym nastroju.
Ja cię, ale fajnie.
Ej, skąd on... Ej, na pewno tyle pieniędzy z komunijnych nie miał, żeby tyle wspaniałych rzeczy kupić. Ej, teraz to w sumie mu nawet zazdroszczę.
Dobra, teraz to biorę.
Nowy laptop, nowa konsola, takie siedzonko. No nie, wiecie co, ja tutaj pierwszą kamerę zamontuję tutaj. Okej, będę mógł stąd obserwować właśnie, co on robi, także sprawdzimy, czy kamera działa. Patrzcie, bierze sobie tutaj te rzeczy, ma konsolę, nawet chyba dwie, komputery, no nieźle, nieźle. E, szybko musimy ustawić kamerę w środku e, domu.
Dobra, idę.
E, myślę, że gdzieś tutaj będzie, e, wiecie co, dobre miejsce. O nie, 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 żeby mnie tylko nie zobaczył. Tutaj, tutaj ustawimy kamerę szybko, a musimy ją zaprogramować, także hop, hop, hop i zwiewamy, zwiewamy, zwiewamy.
Na, na, na.
E, Dobra, tu mu będzie wiało, ale muszę jeszcze na górze postawić. Okej, także chyba poszedł na górę, zobaczymy. Tutaj gdzieś mógłbym wkleić następną kamerę. Okej, nie widział. Teraz słuchajcie, będziemy mogli go obserwować i zobaczymy w ogóle, co on tutaj kombinuje i skąd w ogóle ma te rzeczy. Czekajcie, na górze tutaj widzę, że jest. Co on tu robi? To fajne krzesło w ogóle gamingowe ma.
Ja cię teraz komp.
Jakiś komputer.
O, wow. O, czekajcie, źle, źle to położyłem, muszę to...
Ja, jakiś nowy komputer ma?
To jest najnowszej generacji, najlepszy komputer. Tata będzie mi zazdrościć, wszyscy będą mi zazdrościć. Ja jestem najlepszy w ogóle w tej chwili, jestem najlepszy, tak.
Dobra, słuchajcie, idziemy w ogóle, chyba wkraczamy tutaj, bo tak być nie może w ogóle. Skąd on ma takie rzeczy? Nie wiadomo czy...
Co to za kamery?
Ej, o nie, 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 czekajcie.
Co za kamery?
Ja lepiej się jeszcze schowam. Tutaj nie ma ża- żadnych kamer.
Co to?
Ja może pójdę do ubikacji.
Tata! Tata! Gdzie jesteś?
Do ubikacji muszę pójść. O nie, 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 nie. On tutaj chyba się zorientował.
Tata, wiem, że to ty. Tata, to ty masz te ka- takie kamery zawsze ustawiasz normalnie. Za każdym razem ustawiasz. Gdzie jesteś?
No dobra, słuchaj, to ja muszę cię kontrolować, słuchaj.
Tata, powiedz mi. O, jesteś tu. Wiedziałem, słuchaj. O nie.
Ogólnie skąd ty masz te wszystkie rzeczy? Te komputery, słuchaj, te, te drukarki.
No, kupiłem.
Jak to kupiłeś? Aż tyl, tyl...
Usiądź sobie, zobacz sobie, jakie fajne mam krzesło obrotowe normalnie. Patrz.
Ty, no naprawdę fajne, ale wiesz co, ja nie wierzę w cuda.
Coś sobie kupiłem.
Skąd ty miałeś te pieniądze?
Tak.
Przyznaj się natychmiast, bo zaraz zadzwonię na policję i tutaj przyjdą i cię zgarną.
Jak zarobiłem.
A ty chcesz iść do poprawczaka?
Co?
Wiesz, że ty jesteś nieletni, nie możesz sam mieszkać.
Tak? Na własnego syna będziesz normalnie donosił, ta taki jesteś tata.
Słuchaj, nie no, mam rozwiązanie, wiesz?
Ja mam super...
Słuchaj, zamieszkam tutaj z tobą, bo ty nie możesz mieszkać sam tutaj jako nieletni, ale jak zamieszkam z tobą, to będziesz tutaj mieszkał.
No. Co? O nie. Nie.
Ja sobie normalnie będę korzystał z twoich sprzętów, idę na przykład teraz na konsolecie sobie tu pogram.
Nie. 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 Nie.
Wow, PlayStation odpalam.
Nie. Wynoś się, tata, wynoś się, bo ja zadzwonię po policję, zadzwonię po policję, słuchaj, tato.
Nie, słuchaj. No to dawaj, dzwoń, dzwoń. Nie ma, nie ma sprawy.
Dzwonię, ja dzwonię.
Okej.
Halo, policja, halo, proszę przyjechać tutaj jakiś człowiek y, w moim domu.
No nie...
Do widzenia, tato, proszę wyjść.
Dobra, dobra. Spokojnie, spokojnie, już słuchaj, wychodzę.
Do widzenia.
Yy, chciałem mu tu, tutaj trochę uprzykrzyć w sumie życie, zobaczyć w ogóle jak zareaguje. Słuchajcie, jakby tutaj policja przyjechała, to na pewno by go wyrzucili, ale wiecie co, ja mam lepszy pomysł. My zrobimy podstęp, zrobimy podstęp i po prostu wykorzystamy naszą inteligencję, żeby po prostu go stąd wykurzyć. Wiecie co, na przykład kupiłbym jakiś straszny kostium i straszył go, yy, żeby pomyślał, że ten dom jest nawiedzony, żeby po prostu myślał, że tam straszy i tutaj tak się składa, że jest właśnie sklep z kostiumami. O, dzień dobry. I jakiś właśnie straszny kostium byśmy tu kupili, może na przykład yy, albo, wow, to jest chyba babcia, yy, babuszka taka straszna, a tutaj jest normalnie duch. Yy, w sumie mógłbym udawać ducha, także chyba kupimy ten właśnie strój.
Dobry, tak? Jaki pan chce strój?
O, dzień dobry.
Wszystkie mamy, proszę pana, wszystkie najlepsze stroje.
Ile, ile ten strój, ile ten strój ducha będzie kosztował, tak?
Ten? Sto, sto, z- sto, tak, stówkę.
Stówkę? Dobra, świetnie. Jak wyglądam? W ogóle strasznie wyglądam?
O, pięknie, proszę pana, już się boję. Jeszcze dla pana mamy pewne gratisy w skrzynce po mojej stronie, po lewo, a po pańskiej prawo jest najlepsze.
Co, co to są za gratisy?
Takie normalnie, proszę pana, nie dość, że pułapki, to dodatkowo pan dostaje specjalną miksturę niewidzialności na straszenie. No i oczywiście mleko, proszę pana, dla pana specjalnie, tak.
O, super, czyli teraz będę mógł być prawdziwym duchem. Dziękuję, proszę pana, i życzę miłego dnia.
Proszę.
Do widzenia.
Do widzenia.
Okej, ja nie mogę, patrzcie, teraz jestem prawdziwym, strasznym duchem i jak wejdę po prostu do tego domu, w ogóle mam jeszcze miksturę na niewidzialność do tego, to po prostu wystraszę tego chłopaka i już będzie mieć dosyć mieszkania samemu. Nikt go nie obroni, bo mieszka tam sam, tylko muszę to, o, widzę, widzę, że tam jest w środku, słuchajcie, sprawdzimy kamery w ogóle jak działają. Okej, o, siedzi tutaj, widzicie, na konsoli sobie gra cwaniak. Okej, to zaraz zobaczymy. Wiecie co? Może bym wszedł tutaj, na przykład... Yy, czekajcie, gdzie ten dom? Tu ja się zagubiłem. Yy, dobra, tutaj jest ten domek. Widzę, że tutaj są ścieki. Niestety to nie będzie za miłe uczucie, ale w sumie wejdę do ścieków i ściekami wyjdę w ubikacji najprawdopodobniej, słuchajcie. I wtedy będę, wypiję tą miksturę po prostu i będę go straszył. Okej, także teraz tutaj wchodzimy. Yy, o nie, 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 tutaj strasznie śmierdzi. Chyba GPlayek niedawno korzystał w ogóle z tej ubikacji, dlatego tutaj mam nieprzyjemne doznania, ale nam nic nie jest straszne. Słuchajcie, muszę odzyskać tak czy inaczej syna. W ogóle nie mogę tego zniszczyć. Yy, aha, mieczykiem, dobra, niszczyłem. O nie, zaraz się będę topił. Szybciej, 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 niszcz to, niszcz to, niszcz to, niszcz to. Ja nie mogę, nie mogę tego zniszczyć. Słuchajcie, to jest jakieś niezniszczalne chyba. Wow, dobra, udało się, udało się, okej. Yy, teraz słuchajcie, szybko musimy zażyć tą miksturę. Pyk, rzucamy i patrzcie, teraz w sumie nie mam ciała. Jakbym zdjął tutaj głowę.
Ja nie mogę. Ty, a może to by była taka lewitująca głowa jeszcze bardziej straszna, patrzcie, tak jakby sama głowa latała. Dobra, idziemy teraz i będziemy mogli go właśnie strollować.
E... O, dobra!
Może na początku drzwi będziemy.
Szybko teraz, pyk, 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 o, wygrywam, wygrywam.
Dobra, drzwiami go postraszymy.
Co się dzieje? E, dlaczego te drzwi tak chodzą? E, halo, dzień dobry, jest tutaj ktoś? Jejku. O, jejku, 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 jejku.
Uuu, tutaj. Zobacz, jestem latającą głową.
O nie! O nie!
To mój dom.
Wynocha stąd! O nie!
Ten dom jest nawiedzony przeze mnie, rozumiesz?
O nie! Dobra, dobra, słuchaj!
Masz się stąd wynosić natychmiast.
O nie!
Wyniesiesz się stąd czy nie?
O nie! Yy, ja cię... Yy, ja nie, a to jest mój dom, jak co, co dopiero go wynająłem. Proszę cię, zostaw mnie, dam ci wszystko. Masz te książki w, w głowę, w głowę książkami, masz tutaj yy, pralkę.
Słuchaj. Nie, dosta- nie chcę żadnych książki, nic nie chcę, masz się stąd wynosić, zaraz zabiorę twoje wszystkie sprzęty i słuchaj, i to będzie koniec w ogóle tego.
O nie! Ale... Nie! O nie!
Jesteś, jesteś bardzo młody yy, i tak naprawdę powinieneś iść do szkoły, a nie.
O nie! Nie, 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 ten dom jest nawiedzony!
Uuu, wynocha, wynocha, uuu.
Nie, o, nie, nie, ja już muszę coś zrobić.
Wynoś się stąd.
O nie, o nie, o nie, ja cię mój dom.
Obiecujesz, że już nigdy tutaj nie wrócisz i wrócisz do domu rodzinnego?
Eee. Nie, nie, ja to jest mój dom, ja się muszę postawić to.
Obiecaj.
Dobra, obiecuję.
Ała, ała, ała.
Boli cię?
Y, no trochę zabolało, słuchaj. Y, dobra, obiecałeś w sumie, GPlayek. Słuchaj, tak się składa, że to ja y, nastraszyłem cię, ale obiecałeś, że już tutaj nie wrócisz i wrócisz do domu rodzinnego, słuchaj.
Tata? Tata! O jejku!
Także obiecanki, nie cacanki.
Tato, ja cię, dlaczego taki obiecanki cacanki właśnie?
Wracamy, słuchaj, do domu, okej?
No to ale ja nie chcę, słuchaj, bo ty znowu mnie wyrzucisz, taki jesteś dla mnie niedobry. Jak mnie przeprosisz, to wrócę.
Słuchaj. Przepraszam cię, już cię przepraszam, musisz wrócić do nas, my za tobą będziemy tęsknili, mama płacze, słuchaj, w ogóle kupiła dla ciebie jakieś świetne zabawki, także chodź, wróć do domu.
Tak? Naprawdę? Naprawdę? Tak? No dobra. Ej, tato, to chodź, weźmiemy tylko te komputery, dobra?
No dobra, dobra, dawaj, tylko to, to są twoje na pewno rzeczy?
Tak, oczywiście, że moje. A kogo, tato? A kogo, tato?
Dobra, dobra, to bierz szybko te sprzęty, te fotele, ja ci w buty normalnie wezmę, synku, tutaj spakuję i co tutaj, nie wiem, konsolę jeszcze tutaj wezmę, bo pogramy sobie.
Dobra. Super, dzięki, tato, dzięki. Tak, konsolę do konsolę trzeba wziąć, to ja wezmę.
Ja, ale w ogóle świet, świetnie w sumie, że synku to kupiłeś, bo teraz będziemy mogli, w ogóle mam takie kolce nawet, słuchaj, możemy tu pułapki porozstawiać, jak ktoś tutaj wejdzie, to po prostu się, ała, ała, dobra, lepiej, lepiej uciekajmy, okej, lepiej uciekajmy, słuchaj, i zwiewajmy, chodź szybko, idziemy do domu i słuchaj, pogramy sobie razem na konsoli, co ty na to?
Wow. Tak. Fajnie. Uważaj, tato. Dobra, chodź. Dobra, tato, super pomysł. A nie będę musiał dzisiaj spać na, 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 w, w tym namiocie?
Słuchaj, nie, nie będziesz musiał, ja ciebie bardzo przepraszam, tylko ty musisz obiecać, że już więcej nie, nie będziesz po prostu robił takich głupich rzeczy, jak wy, wysadzanie właśnie czegoś, jakichś ładunków wybuchowych w naszym domu.
Jest! Dzięki, no dobra, to ja cię przepraszam. Nie będę. No dobra.
To bardzo niefajny pomysł był, wiesz, z twojej strony.
No dobra, nie będę Przepraszam. Tato, a poczekałbyś tutaj przed szkołą, bo zapomniałam, że zeszytów e, w szkole zostawiłem jeden taki z przyrody.
No pewnie, dobra, to idź, idź szybko, ja tutaj poczekam.
Dobra, to idę szybko.
Po, po, podelektuję się autem, yy, bo ogólnie właśnie, słuchajcie, będę chciał jeszcze właśnie trochę stuningować, może zmienimy trochę te felgi, musimy zwiększyć moc, w ogóle te szyby są takie czarne, nic przez nie nie widać, jak ktoś z tyłu tutaj jedzie, to w ogóle kompletnie nic nie widać. Yy, dobra, także GPlay za momencik tutaj przyjdzie, wrócimy do domu, ale tak naprawdę zrobię, zrobię karę mu jeszcze, dam mu karę.
E, Pan GPlay?
Yy, tak, słucham, witam.
Pan GPlay? Proszę pana, y, w tej chwili proszę oddać wszystkie moje pieniądze i wszystkie moje rzeczy, bo i dodatkowo pana syn mieszkał w moim domu cały dzisiejszy dzień. Pan to rozumie?
Ale on, on już się wyprowadził, czyli co ogólnie on nielegalnie tam mieszkał, tak?
Tak, nielegalnie, proszę oddawać wszystko kasę, ja pana syna załatwię, pan rozumie normalnie?
<gasps> Nie.
W moim łóżku spał.
Niech pan się uspokoi. Niech, niech pan się...
Co się uspokój?
Nie, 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 niech pan schowa tą broń, niech pan schowa tą broń, bo ona jest za mocna.
Co? No?
Proszę nie fikać, bo tak naprawdę y, już się synek tam nie będzie mieszkał, nie będzie panu przeszkadzał, także proszę zapomnieć o temacie, rozumiemy się?
Co proszę? Tak? Ja pana... Nie, nie, nie zapomnę o tym, proszę pana, ja pana podam do sądu i normalnie pana stroluję, pan rozumie, panu zniszczę panu życie, to jest mój dom.
Nie ma mowy, nie ma mowy, nie zniszczysz mi życia, masz ty cwaniaku jeden.
Co? O.
Dobra, musimy, słuchajcie, iść teraz szybko po synka. W ogóle on teraz może iść w każdej chwili na policję i zgłosić tą sprawę, dlatego musimy szybko synka znaleźć, słuchajcie, i uciekamy. Także on tutaj możliwe, że będzie gdzieś właśnie w okolicach szkoły. Gdzie on tutaj jest? W holu tutaj jest, jest jego kolega. Nie widzę go tutaj. Okej, słuchajcie, musimy stąd zwiewać.